Cześć! Luty 2026 roku, Phnom Penh, Kambodża, Techo International Airport. W dzisiejszym odcinku oprowadzę Was po lotnisku i pokażę, jakie pierwsze kroki musicie wykonać, żeby sprawnie rozpocząć swoją podróż po Kambodży i zobaczyć ją właśnie od strony lotniska. Gdzie zjeść, gdzie odpocząć, jak zamówić Graba, jak kupić kartę SIM, żeby mieć kontakt z zewnętrznym światem. To wszystko pokażę Wam w tym odcinku i to odcinku nietypowym, bo z perspektywy POV. Ta kamera, która na mnie wisi, będzie widziała dokładnie to, co ja widzę i będzie to dokładnie to samo, gdy wylądujesz w Kambodży i rozpoczniesz swoją wielką przygodę. Pierwszym krokiem, jaki zobaczycie, lądując w Kambodży i wychodząc z lotniska już po odbiorze bagażu, będą właśnie te drzwi. Zobaczcie, jak entuzjastycznie panie witają kogoś, kto przyjechał. No was nie powitamy tak entuzjastycznie, nie dlatego, że nie chcemy was powitać, tylko dlatego, że po prostu nie odbieramy naszych klientów z lotniska. To musicie wykonać sami. Dostaniecie szczegółową instrukcję, jak to zrobić i na pewno sobie poradzicie, a ten filmik tylko pomoże Wam w sprawnym przejściu tego pierwszego etapu, tego gładkiego wejścia w to, co Kambodża ma do zaoferowania. I dokładnie tak będą wyglądały Wasze pierwsze kroki. Wyjdziecie z lotniska, zobaczycie halę przylotów i pierwsze Wasze kroki powinny się skierować w kierunku stanowiska firmy Smart. Smart, który jest operatorem sieci komórkowej i który da coś, co jest niezbędne, żeby w Kambodży podróżować sprawnie. Dostęp do internetu. Przede mną w tej chwili widzicie stanowisko Smarta. Jest to stanowisko, które sprzedaje karty SIM w wersji fizycznej. Jeżeli jesteście zainteresowani wersją eSIM, a taka wersja też jest, przejdziemy, pokażę Wam, gdzie taką kartę można kupić. Smart świetnie działa. W Kambodży w tej chwili mamy luty 2026 roku, jest wprowadzana na dużą skalę sieć 5G, także ten internet się tu bardzo szybko rozwija, aczkolwiek nadal to jeszcze nie jest ten internet, do którego jesteście przyzwyczajeni w Polsce. Kambodża ma to przed sobą. Pierwsze wrażenie po wyjściu z lotniska, myślę, pozytywne. Już samo lotnisko po przylocie, myślę, zrobi na Was duże wrażenie, duża przestrzeń, czysto, fajnie to wszystko tutaj się ze sobą komplementarnie nakłada. Pierwsze, co też zobaczycie, piękna roślinność Kambodży, która wygląda tutaj dokładnie, dokładnie w ten sposób, jak widzicie za oknem. Bankomaty, jeżeli potrzebujecie wypłacić jakieś środki, jest taka możliwość. Zobaczcie, wybór jest spory. Idziemy do dziewczyn ze Smarta i tutaj właśnie dokonacie zakupu swojej karty telefonicznie. Niech to będzie Smart. Smart ma najlepszą ofertę. Polecam, żebyście wybrali na początek tą ofertę, czyli 6 dolarów 60 giga. Dostajecie dodatkowo 30 giga na sieć 5G. Oczywiście to jest oferta, która się może zmienić, natomiast około 6 dolarów to jest kwota, którą musicie zapłacić. Dziewczyny się już tutaj do nas uśmiechają, zapraszają, każdy walczy o swojego klienta. To tutaj podejdziecie, dacie paszport, dziewczyna wam wszystko ustawi, zarówno w telefonie, jak i eSIM i będziecie od razu gotowi do tego, żeby z tego internetu korzystać. Chodźmy dalej, zobaczmy, co lotnisko ma do zaoferowania. Stoją sobie meleksiki, które wożą po lotnisku osoby, które tego wymagają z uwagi na swój stan zdrowia. Pan poleruje podłogę, lotnisko jest spore, ma co polerować. Tania siła robocza to jest coś, co szybko zauważycie w Kambodży. Sporo ludzi wykonuje jakąkolwiek pracę, byle tylko zarabiać. Zobaczmy, jakie dzisiejsze loty. Jest godzina 14 u nas. Singapur, Phuket, to jest Wietnam, Ho Chi Minh City, Hongkong, Zhejiang, to są Chiny, Jakarta, Guangzhou, Doha, oczywiście Suvarnabhumi to jest Bangkok, Siem Reap, Singapur. Jest tych lotów trochę. Oczywiście lotnisko nie osiągnęło jeszcze swojej pełnej mocy przerobowej, jeśli chodzi o ilość pasażerów. Musicie pamiętać, że lotnisko ma trochę więcej niż kilka miesięcy. Zostało oddane do użytku w zeszłym roku, wrzesień, październik to był tak zwany soft start, czyli pierwszy start i przyjmowania pasażerów dużych samolotów z całego świata, nie tylko tutaj z regionu Azji, również z Europy. Tutaj pierwsza kawka, jeżeli już nie możecie wytrzymać, a jeżeli jesteście bardziej głodni, macie schody, którymi można wjechać na górne piętro, piętro odlotów i tam zjeść już coś konkretnego. Są też oczywiście wille, są też oczywiście windy. Za chwilę tam pójdziemy, pojedziemy do góry, żeby Wam pokazać, jak wygląda górne piętro i co tam można zjeść, co można zrobić. Znowu coś, co będzie się Wam rzucało na pierwszy rzut oka, samochody. Samochody, których tutaj jest naprawdę sporo, samochody, których nie znacie z Europy. GTV, który przede mną w tej chwili stoi, to jest brand khmerski, khmerski samochód, w pełni khmerski, oczywiście na chińskich komponentach. Zobaczcie, wygląda bardzo, bardzo przyzwoicie i można go kupić za naprawdę śmieszne pieniądze. Śmieszne oczywiście jak na nasze polskie warunki. Jeżeli dobrze kojarzę, taki samochód kosztuje trochę ponad 20 tysięcy dolarów. Excuse me, how much does it cost, this car?
Sorry, sir, because I don't know.
You don't know, okay.
Yeah,
Okay, you waiting, okay, sorry, sorry.
Zobaczcie, naprawdę samochód, pan nie wiedział, ile samochód kosztuje, myślałem, że jest z obsługi, a teraz zobaczcie, naprawdę przyzwoity samochód, moim zdaniem między 25 a 30 tysięcy dolarów, suwik do miasta, jak malowany, fajnie wygląda, przypomina brand europejski. Tu nawet nasz operator zajrzy do środka, żeby pokazać Wam, że to nie jest chińska tandeta, tylko pełnowartościowy samochód, który, myślę, za te pieniądze zdecydowanie się broni i przyjemnie się z niego korzysta. To też jest osobny wątek, nagramy dla Was film na temat motoryzacji chińskiej, która, co tu dużo mówić, no niebawem absolutnie zdominuje również motoryzację europejską z uwagi na koszty i to, że te samochody niczym nie różnią się od tego, z czego znacie motoryzację europejską. Przede mną z kolei marka, która wchodzi w tej chwili do Europy, Hongqi, do Polski dokładnie. Te samochody można już u nas kupić. Zobaczcie, też niczego sobie samochody, większe, mniejsze, co kto lubi, czy wanik, czy jakiś mniejszy SUV, to jest do dyspozycji za naprawdę rozsądne pieniądze. Może podejdźmy tutaj do okienka i zapytamy pani. Zobaczmy. Dziewczyny już idą. Hello, I'd like to ask, what is the price of this model? This one here? I pani tutaj przelicza nam cenę. 59,000, czyli niecałe 60 tysięcy dolarów. Ok, perfect. And the biggest one? 60 tysięcy dolarów. Hongqi MZ
MZA.
188. Ok, thank you. Thank you. Thank you. អរគុណច្រើន. Ten największy 188 tysięcy. Wejdziemy sobie zobaczyć bliżej, jak on wygląda. Zobaczcie, jest tutaj oferta, oczywiście po chińsku. Kamerzysta otwiera, zobaczcie, jak luksusowo można jeździć. Świetnie to wszystko wygląda. I myślę, że dni motoryzacji europejskiej są zdecydowanie policzone. Skórki, fajny monitorek, no nic więcej naprawdę do szczęścia nie potrzeba. Hongqi MZS i Hongqi największy HQ9, taki już powiedziałbym rodzinny, rodzinny van, ogromny w środku, naprawdę robi duże wrażenie.
Dobra, ale kontynuujmy naszą wycieczkę. Tutaj mamy znanego na całym świecie Starbucksa, którego akurat nie rekomendujemy. Polecamy jako ekipa Relocatify, żebyście skorzystali z lokalnego Browna. Bardzo fajna knajpa, bardzo fajna kawiarnia, bardzo dobra sieć. Ci, którzy kawę piją, a wiem, że wielu z Was pije, będzie, myślę, zachwycona. Pierwszy spot żywieniowy, M-Pho, pho, czyli zupa, bulion w stylu wietnamskim. Jeżeli jesteście bardzo głodni, myślę, że się tutaj myślę, że będziecie tutaj bardzo zadowoleni. Zobaczcie na ceny, absolutnie fantastyczne, jak na lotnisko. Do tego oczywiście chryzantemy, czerwone symbole. Tak jak mówiłem wcześniej, jesteśmy przed chińskim rokiem, w związku z tym będzie to wszechobecne. Sporo ludzi. Myślę, że może być to świetny początek waszej podróży po Kambodży. I oczywiście w lodóweczce co? Kokosik, podstawa tutejszej diety. Zawsze za tym kokosem tęsknię w Polsce najbardziej, bo tak naprawdę tylko tutaj te kokosy tak świetnie smakują. Może nawet jak skończymy dzisiejsze nagrywki razem z moim kamerzystą, udamy się tutaj, żeby takiego kokosa sobie właśnie zjeść. A teraz mamy zaliczoną pierwszą część, halę przylotów. Teraz pojedziemy zobaczyć, co jest na górnym piętrze, czyli hala odlotów. Tutaj mamy windy, jeżeli chcecie korzystać z windy. Natomiast my na potrzebę tego wideo pojedziemy sobie schodami, żebyście zobaczyli, jak pięknym budynkiem jest ten budynek lotniska. Znowu zobaczcie, dekoracja na chiński Nowy Rok. Także naprawdę jest tego sporo. To za miesiąc całkowicie zniknie i pojawi się podobnie jak u nas z dużym wyprzedzeniem w przyszłym roku. Także będzie tego zdecydowanie sporo. Chiński Nowy Rok jest obchodzony co roku i ciekawostka dla tych, którzy nie wiedzą, jest to święto ruchome. Także nigdy nie przypada w ten sam dzień rok po roku. Jest to święto ruchome związane głównie z tym, że chiński Nowy Rok jest oparty o kalendarz lunarny, kalendarz księżycowy. W związku z tym nie jest to nigdy ten sam dzień, rok po roku jest ten chiński Nowy Rok ruchomy. Przyjeżdżamy sobie na piętro odlotów i z tego właśnie miejsca zaczniecie swoją przygodę, gdy będziecie z Kambodży wyjeżdżać i gdy ta łezka w oku zacznie się wam kręcić, że to już czas wracać do domu. Dobra, słuchajcie, jesteśmy teraz na drugim piętrze, na piętrze odlotów, czyli departures. To tutaj, z tego właśnie miejsca będziecie startowali, gdy już skończycie swoją przygodę w Kambodży.
Obejrzycie to, co dla Was ciekawe, być może założycie konto, kupicie nieruchomość, to wszystko przed Wami. Tak to wygląda. Tym oto posągiem Buddy, który jest widoczny przede mną, zaczynaliśmy dzisiejszy odcinek. To jest centralny punkt lotniska. To miejsce jest w tradycji buddyjskiej uważane za pomnik, w związku z czym nie można podchodzić blisko. Jest ochrona, która tego pilnuje, także dobrze by było, żebyście zachowali szacunek do tego miejsca i postępowali tak, jak robią to turyści i lokalesi, którzy korzystają z tego lotniska. Po mojej prawej stronie widzicie to w tej chwili bramka odlotów. Jak widać, kolejki ustawiają się do tego, żeby nadać bagaż, a jak już jesteście głodni i chcecie skorzystać z tego, co lotnisko ma do zaoferowania, pójdziemy na pierwsze piętro i tam zobaczymy pierwszą część restauracyjną, potem pójdziemy do drugiej części restauracyjnej, która jest po lewej stronie. I jeżeli jesteście bardzo głodni po tym długim locie, a musicie pamiętać, że stąd w najlepszym przypadku taksówką, Grabem pojedziecie około godziny, a czasami nawet godzina 20. Dobrym pomysłem jest skorzystać właśnie z tej oferty, którą znajdziecie na piętrach wyższych. Także w tej chwili tam jedziemy. Tutaj też taki mały protip. Tutaj znajdziecie większą ilość toalet niż te, które są na tym parterze piętra odlotów. Także jeżeli macie, że tak powiem, ciśnienie, to warto przyjść wyżej. Kawiarnia, jakaś tutaj restauracja, czy bardziej tutaj akurat kafejka, znany na całym świecie marché, czyli na wagę różnego rodzaju produkty. Fajne, jeżeli nie jesteście jeszcze gotowi na pełen experience azjatyckiej kuchni. Warto spróbować rzeczy, które na pewno z Europy znacie. Tutaj popularne burgery, fish and chipsy, to wszystko jest do waszej dyspozycji, czy po prostu prosty omlet. To wszystko, co tutaj znajdziecie, ale znajdziecie też chińską zupę, czy nudle, czy wietnamskie pho. Myślę, że może to być fajny element wejścia w to bogactwo kulinarne, które Kambodża ma do zaoferowania. Zobaczcie, jeszcze nawet choinki stoją, dlatego zacząłem od tego, że luty. Tylko ważna informacja, to nie są choinki związane z Bożym Narodzeniem. Jesteśmy na początku lutego, w związku z tym za około, w tej chwili jest 3 luty, za mniej więcej 10-11 dni rozpoczyna się chiński Nowy Rok, który tutaj jest bardzo hucznie obchodzony. Sporo obywateli Chin tutaj mieszka. Wielu Khmerów też ma korzenie w Chinach. W związku z tym jest to coś, co Khmerzy obchodzą. Im będziemy wchodzić głębiej w lotnisko, im głębiej będziecie wjeżdżać w miasto, właśnie w styczniu, lutym w danym roku, tym więcej będziecie widzieli rzeczy związanych z chińskim Nowym Rokiem, który jest tutaj powszechnie świętowany. Zresztą, żebym nie był gołosłowny, zobaczcie, tutaj mamy taką piękną reklamę, jakiś brand World Pop, Let's Travel the World, New Year 2026, czyli nowy rok lunarny, chiński nowy rok, który dosłownie za 2 tygodnie będzie się zaczynał. Chodźmy dalej, możemy tutaj z moim kamerzystą zobaczyć, co widać z góry. To jest tą część, której Wam nie pokazałem, bo to jest część związana z przylotami. Tą część, dokładnie to miejsce, które w tej chwili widzicie przede mną, nie wiem, na ile kamera to pokaże, to jest miejsce, gdzie będziecie odbierali swój bagaż. Pasy po lewej, pasy po prawej, schody na wprost, czyścik sobie tam jedzie, stąd będziecie schodzić i odbierali swój bagaż. My jesteśmy teraz na pierwszym piętrze, na piętrze odlotów, także dzisiaj tam się nie dostaniemy. Tam rozpoczniecie swoją przygodę, gdy wylądujecie w Kambodży na Techo International Airport. Idziemy do drugiej części lotniska, części również restauracyjnej, gdzie są inne knajpy niż te, które widzieliście. Myślę, że może to być całkiem fajny, też fajne miejsce, żeby zaspokoić swój pierwszy głód. Tutaj zobaczcie, duma khmerskiej motoryzacji GTV, w pełni khmerski samochód. To też jest bardzo ciekawe, że taka Kambodża jest w stanie wypuścić swój samochód, a taka Polska, taka rozwinięta, swojego samochodu już nie ma. Samochód w dużej części na komponentach oczywiście chińskich, natomiast wierzcie mi, no nie jest to coś, czemu Kambodża może się wstydzić, także zobaczcie, jak dla chcącego nic trudnego. Jak będziecie odlatywali, to tutaj będzie pierwszy check-in po mojej prawej stronie. Pierwszy check-in, tutaj odbijecie swój boarding pass i pójdziecie już do security, do sprawdzenia bagażu. A my tymczasem pojedziemy do tej drugiej części restauracyjnej, żebyście sobie zobaczyli, jak to tutaj wygląda i co te miejsca mają dla Was do zaoferowania. Wjeżdżamy na piętro restauracyjne i znane brandy na całym świecie. Brand Pol. Tutaj pani nas zaprasza. អរគុណច្រើន អរគុណ Thank you. Pol, gdzie zjecie bagieteczkę znaną na całym świecie. Tokyo Station, czyli jakieś podstawowe nudle, ryże, tego typu historie. I pierwszy taki, że tak się wyrażę, pierwszy krok w kierunku chińskiej kuchni, chociaż niekoniecznie. Tu The Pizza Company, a tu mamy Yi Sang, czyli jakąś, słuchajcie, już chińską knajpę. To też widać, zobaczcie. Tak wyglądają dekoracje na chiński Nowy Rok, chryzantemy, tam mamy kadzidła, dużo czerwieni, Chińczycy to bardzo lubią. Tu możemy sobie zobaczyć, co możecie zjeść. Klasyk kuchni chińskiej, czyli kaczuszka, ewentualnie w innej wersji, oczywiście z kośćmi, chińska restauracja. Myślę, że może być to fajne wejście w klimat kuchni Kambodży. Jak widzicie, ceny powalają z nóg, jak na lotnisku, także tu już sami musicie sobie odpowiedzieć, czy warto, czy nie warto. Zobaczmy, co jeszcze jest z tej strony. Z tej strony też coś chyba chińskiego będzie. Zaraz zobaczymy. Nie, tutaj jest jakiś Blue Pumpkin, czyli taka kawiarnia. Możecie sobie jakąś kanapeczkę zjeść, wypić kawkę, chipsiki, może jakieś piwko, co kto lubi. Jak widzicie, od koloru do wyboru, lodziki, miejsce, gdzie można usiąść. Zobaczcie, ile tu jest przestrzeni, fajne fotele, fajnie to wszystko jest zorganizowane. Idziemy dalej, kontynuować ten nasz tour po lotnisku Techo International Airport w Kambodży, Phnom Penh. Ja za każdym razem, gdy tutaj jestem, zachwycam się tą architekturą, która jak na lotnisko jest naprawdę cudowna. W różnych lotniskach na świecie byłem i nie wszędzie te lotniska tak wyglądają. Pierwszy raz, to też ciekawe, jestem na tym lotnisku w ciągu dnia, bo z reguły ląduję nocą albo wczesnym porankiem i nie widać tego, jak cudownie słońce gra na suficie, jak tworzy właśnie takie ciekawe kształty. To ta architektura lotniska nawiązuje do tradycyjnej architektury khmerskiej, która, myślę, może być bardzo dla ludzi z Europy i nie tylko z Europy oryginalna. Także wygląda to naprawdę imponująco. Lotnisko pokazuje też skalę i kierunek rozwoju Kambodży na najbliższe lata, który jest tylko jeden. Kambodża może tylko rosnąć i budować swoją międzynarodową markę jako kraj jeszcze bardziej bezpieczny, jako kraj ciekawy do inwestycji, kraj młodych ludzi, głodnych sukcesu i kraj z najnowocześniejszą bankowością na świecie, z amerykańskim dolarem. Myślę, że to są rzeczy warte podkreślenia, bo nie za bardzo jest alternatywa na świecie, jeżeli szukacie rozwiązań, które Kambodża ma do zaoferowania. Tutaj, jak widzicie, kolejeczki, Dla chińskich linii China Southern Lines. Tutaj terminale do self-check-in, do własnego check-inu. Bardzo fajnie to funkcjonuje. Jeżeli latacie więcej, to pewnie wiecie, o czym mówię. Także też polecam korzystać z tych terminali. A teraz sobie przyjdziemy do miejsca, gdzie zaczęliśmy zwiedzać właśnie to piętro, piętro odlotów i pokażę Wam miejsce, gdzie zaczęliśmy naszą dzisiejszą podróż, czyli bramkę przylotów, która znajduje się na parterze tego imponującego lotniska. Pokazałem Wam całe lotnisko, wiecie, jak wygląda parter, wiecie, jak wygląda piętro, skorzystaliście z oferty gastronomicznej lub nie i kierujecie się do wyjścia. To już ten moment, kiedy macie wykupionego smarta, macie zainstalowanego Graba i zamawiacie taksówkę do hotelu. Zamawiacie ją w aplikacji oczywiście Grab, podajecie adres hotelu i kierujecie się do wyjścia. Zaraz pokażę Wam, gdzie jest to miejsce, gdzie Grab Was odbierze i zabierze do miejsca docelowego. A dla tych, którzy boją się, są zmęczeni albo nie są do końca przekonani, czy Grab jest dobrym pomysłem po tak długim locie, zamówcie sobie proszę transfer hotelowy. Ktoś z hotelu po Was przyjdzie i tak jak ktoś z hotelu po Was przyjedzie i tak jak panowie, których za chwilę zobaczycie po mojej prawej stronie, którzy stoją za różnymi kartkami, już oczywiście będą Was naganiać też na taksówki, tuktuki. Polecam wziąć Graba, będzie prościej, lub będą tacy jegomościowie, jak tutaj ten pan z tabliczką, z waszym imieniem, nazwiskiem, nazwą hotelu i on was zabierze do hotelu, jeżeli wybierzecie transfer hotelowy. Jeżeli tego nie zrobicie, musicie przemieścić się kawałek dalej. Tutaj jeszcze te... Tutaj, thank you, អរគុណច្រើន.
Thank you.
Tutaj jeszcze was nie zabiorą. Idziemy jeszcze kawałek dalej i przy tej drugiej ulicy kawałek dalej będzie czekał na was Grab. Grab, czyli azjatycki Uber. Co ważne w Grabie, sprawdźcie sobie, jaki to jest samochód, jaka rejestracja, żebyście wsiedli do tego właściwego. Kambodża jest bardzo bezpiecznym miejscem, więc nie grozi wam tutaj, nie wiem, porwanie taksówką, jakieś dziwne miejsce. To się raczej nie zdarza. Natomiast wejdźcie do samochodu i zapytajcie, czy to Grab, sprawdźcie na jego telefonie, czy są wasze dane, dokąd jedzie Bardzo możliwe, że przyjedzie po Was taki czerwony Prius, czy jakikolwiek Prius, który tutaj jest bardzo popularny. Taki protip polecamy każdemu. Zamówcie sobie w Grabie samochód premium i wybierzcie, tam jest taka opcja wyboru, żeby był to premium electric, bo najczęściej są to nowe samochody, natomiast taki Grab, który przed chwilą jechał, ten czerwony Prius, może nie być nowy, one często mają miliony kilometrów na kulane i ten zapach w środku może nie być najprzyjemniejszy. W związku z tym polecam wybranie premium, w Grabie zaznaczenie EV, Electric Vehicle, i przyjedzie po Was bardzo fajny, nowiutki, najczęściej chiński elektryk, który zawiezie Was już do hotelu. I to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi gładko wejdziecie w to, co Kambodża ma do zaoferowania. Do zobaczenia w Kambodży.